Cześć kochani, witam się z Wami. U nas dzisiaj Wielka Sobota. Dla mnie dzień przygotowań również do jutrzejszego dnia. Tak jak obiecywałam, dzisiaj cały dzień spędzimy w kuchni praktycznie. Mąż ma posprzątać mieszkanie, a ja się biorę za gotowanie. I już mam odpalony przepis. Będę robiła podwójnie mleczny sernik Puszek z kanału Kuchnia Marioli. Jest bardzo zachwalany, więc też stwierdziłam, że go zrobię. Pierwszy raz go będę robiła. Mam już naszykowane wszystkie składniki. Jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, to zdążyłam zrobić bezę do malinowej chmurki i zrobiłam jeszcze budyń. I później już nie robiłam kompletnie nic. Ugotowane mam jeszcze jajka do sałatki. Ugotowałam do obydwu sałatek, ale niestety część jajek już mi poszła na kolację wczoraj, więc no, muszę jeszcze dzisiaj dogotować jajka i będę robiła również dwie sałatki dzisiaj. Chociaż jedną to praktycznie będę jutro rano montowała, ale jedną zrobię dzisiaj, żeby sobie przeszła. Więc tak, zabieramy się do robienia. Ja już pomalutku zaczynam. Wszystko mówię, mam przyszykowane do tego sernika. To będzie ciasto jako pierwsze, bo najdłużej mi zajmuje piekarnik, bo musi przestygnąć. Następnie jak zrobię to ciasto, to poobieram sobie, poobieram sobie, Boże, jabłka do szarlotki, bo będę robiła również szarlotkę, więc poobieram jabłka, pokroję, uprażę, zrobię dwa spody, bo do malinowej chmurki trzeba mi spód kruchy i do ciasta, do szarlotki również ja robię na tym spodzie kruchym. Wszystkie przepisy mieliście przedwczoraj we vlogu, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajnie. Wczoraj miałam nie najlepszy dzień, zakończyłam to nagrywanie dość szybko, bo jak już się z Wami rozłączyłam, mówię, zorientowałam się, że jeszcze jednak bezę muszę zrobić i zrobiłam tą bezę i tak naprawdę siadłam do puzli wczoraj. No, jakiś taki miałam dzień, że chyba jakbym się położyła, to bym od razu usnęła. Więc to był taki dzień, gdzie już chyba organizm się dopomina. Wiadomo, no nie wychodzimy z domu, siedzimy, ta cała sytuacja, te święta, święta jak święta, no są jakie są, o proszę, Ksawery kaszle. E, ale jest zdrowy, nic mu nie jest, także gdzieś się pewnie zachłysnął czymś. Zmywarka mi, puściłam, zmywa, gdzieś pompa jest przytkana, więc dobra. Przepraszam za te wszystkie odgłosy. Niestety wszyscy są w domu, więc e, mąż na chwileczkę wyszedł wyrzucić śmieci, e, ale tak naprawdę ciężko mi będzie dzisiaj nagrywać, bo są wszyscy w domu, więc pewnie dużo rzeczy będę pokazywała, jak robię, a nie będę się też odzywała. Ale już na samym początku tego filmu chciałabym Wam życzyć, bo jak Wy to oglądacie, to już jest Wielkanoc, spokojnych tych świąt. Zostańcie w domu, nie jeździcie nigdzie. Ja wiem, że te święta będą inne.
Można rzec jedyne w swoim rodzaju, ale pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze, więc spokojnych świąt Wam życzę. Z uśmiechem, z radością spędźcie ten dzień w tym gronie, w którym jesteście w mieszkaniu. Także wszystkiego dobrego na te święta Wam życzę i zaczynamy. I dziękuję również za życzenia, bo już do mnie idą życzenia, również wielkanocne. Więc na poniedziałek również mam już nagrany film, będziecie mieli również w poniedziałek film. Czy będzie we wtorek? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, czy ja w święta wyciągnę kamerę i będę nagrywała. Wszystko wyjdzie tak naprawdę w praniu, w toku tak zwanym. Pożyjemy, zobaczymy. Myślę, że raczej we wtorek filmu nie będziecie mieli, ale no nie będę się zarzekała, bo może nóż widelec tą kamerę odpalę. Mamy zamiar w święta ogólnie posiedzieć przed telewizorem, rodzinnie coś poglądać. Na pewno wyciągniemy gry planszowe. Na pewno stół będzie zastawiony, będziemy sobie coraz coś tam podchodzić, skubać z tego stołu. Także zobaczymy. Dobra, bierzemy się za ciasto. Sernik mamy już w piekarniku, ale coś mi się zaczyna lekko przypalać. Zmniejszyłam już temperaturę i wyłączyłam termoobieg, bo coś czuję, że on by mi się zjarał. No nic, zobaczymy. Tutaj już e, prażą się jabłuszka. O, musimy je przemieszać. Jabłuszka będą do szarlotki. Praca wrena całego. Dobra, już ich się troszeczkę zmniejszyło. A tutaj robimy ciasto kruche do szarlotki. Tu już mam mąkę przesianą. Ja zawsze do ciasta kruchego mąkę przesiewam. Także robimy ciasto kruche. Tu się robi kogiel, mogiel. Czy wy lubi-, lubicie kogiel, mogiel? Bo ja na pewno zanim tu dosypię resztę składników, to parę łyżeczek sobie skubnę. Uwielbiam kogiel, mogiel. I już tutaj mam przesianą mąkę, posiekane. Mam tutaj też e, masło. Ja masło zawsze ścieram na tej największej tartce. E, zawsze tak robię. Nigdy nie zagniatam mm, masła jakiegoś tam bardziej miękkiego. Prosto z lodówki jest starte, wymieszane z mąką. To jest oczywiście wszystko do szarlotki. Teraz wlewamy, e, tu jest kogiel mogiel razem ze śmietaną i z cukrem waniliowym. Wszystko wlewam i Zaraz mi robot wyrobi ciasto kruche. Dzielę je dwie trzecie i jedna trzecia, jedna trzecia do zamrażalnika, dwie trzecie do lodówki. I takie oto ciasto kruche do szarlotki mamy gotowe. Przepis już Wam kiedyś zostawiałam do tej szarlotki, więc już go tym razem nie zostawiałam, bo już kiedyś szarlotkę robiłam. Dobra. No i kochani, u mnie już praca wre na dobre. Tu już mamy nasz pierwszy serniczek, który już jest zalany czekoladą. Beza, co była wcześniej. Tu już mi się malinki rozmrażają delikatnie, chociaż one będą zamrożone, jak ja je będę wkładała. Tu już mam blat po rozwałkowanym cieście, bo tutaj już jest szarlotka. Także już ciasto jest, masa wyłożona, jabłuszka, tam się gotuje makaron na sałatkę, zaraz go odcedzam. Tam mamy jajeczka ugotowane i zaraz będę wszystko kroiła. W międzyczasie właśnie dwadzieścia pięć minut szarlotka idzie do piekarnika, ale poszło ciepło. Także dwadzieścia pięć minut, a w międzyczasie robię sałatkę. Jak u Was praca? Zobaczcie, ja mam godzinę dwunastą dwadzieścia sześć i mam już zrobione jedno ciasto i dwa ciasta praktycznie są w połowie zrobione, bo do szarlotki już tylko mi zostało zrobić um, piankę, jak ona się upiecze, i kruszonkę. piętnaście minut i szarlotka będzie gotowa. Więc tam już mam ciasto zagniecione do malinowej chmurki, już jest w lodówce, więc że wyjmę szarlotkę, zrobię tamto. A że zostały mi jeszcze z tego wszystkiego same białka, to taką samą bezę zrobię do zjedzenia tak po prostu. Także biorę się teraz za sałatkę. No i teraz na upieczony spód nałożyłam spód i jabłka, nałożyłam e, na gorące ciasto od razu pianę ubitą i na to z zamrażalnika wyciągnięte jest ciasto kruche, które starłam na tarce i wkładamy na kolejne piętnaście minut do zamrażalnika, do zamrażalnika, do piekarnika, do zamrażalnika. piętnaście minut, a tu już mi się gotuje woda na brokuł, jajka obieramy, brokuł wrzucamy, zaraz zblanszujemy i część dalsza sałatki. I odzywam się do Was trochę z tej strony, bo ja już jestem prawie ku końcowi. Zobaczcie, tu jest moja sałatka. Wyszła mi cała miska sałatki. Ale ona jest przegenialna, więc dam trochę pewnie mamie i trochę dam jeszcze dla teściowej mojej. Teściowa też jakąś tam sałatkę dla nas ma, e, więc e, będzie jutro bardzo sałatkowo. E, tutaj Wam już pokażę Tu już jest serniczek zrobiony. Tam jest szarlotka zrobiona. I co? Mamy godzinę trzynastą czterdzieści cztery. O nie, znowu moja szafka otwarta. Mamy trzynastą czterdzieści cztery yy, i ja już kończę robić ostatnie ciasto. Właśnie zostało mi, gdzie ta moja szklanka? Muszę napełnić, zrobić jeszcze galaretkę, ostudzić. Więc masę wszystko mam. Zostało mi jeszcze tylko tą galaretkę zrobić. Trzy szklanki potrzebuję tej wody. I jak galaretka mi zacznie się studzić, dodaję wtedy maliny. Ja nie czekam, aż galaretka będzie zimna. Ja daję troszeczkę wcześniej. E, moje malinki. One są zamrożone. I ja daję takie zamrożone. I dzięki temu, że do lekko ciepłej galaretki studzącej się daję te zamrożone maliny, to jest dosłownie dziesięć minut, jak ona zaczyna się tężeć mocno. Więc e, taki mój patent, przyspieszam to troszeczkę. Sałatkę jeszcze jedną będę robiła. I chyba zrobię jeszcze e, jajka zrobię w majonezie normalne. Jezu, już nie pamiętam, kiedy ja jajka w majonezie jadłam. Wieki nie jadłam już jajek w zwykłym majonezie. Zawsze były czymś faszerowane na święta, jak chodziliśmy. Ja to głównie na święta się zawsze zajmuję ciastami i ewentualnie sałatką. Moja bratowa najczęściej właśnie robi jajka faszerowane i jakąś tam sałatkę. Ciasto też czasami przynosi, ale, ale ona nie bardzo ma warunki, bo ma mniejsze dzieci. Więc ja mam warunki, ja uwielbiam piec. Dzisiaj teściowa też się śmiała, bo mąż pojechał do teściowej, teściowa się śmiała. Mówi, co dużo Marta ciasta napiekła? No mówi, no tak, no mówi, przywiozę ci, ale jutro rano, bo dopiero jeszcze jest ciepłe. No ale to tak po kawałeczku. Ja się zaczęłam śmiać, mówię, powiedz mamie, że po jednej trzeciej blaszki dla każdego, dla mojej mamy, dla twojej mamy i dla nas jedna trzecia blaszki. No więc oni we dwoje, mówi, po jednej trzeciej blaszki trzy rodzaje, to czyli całą blachę dostaną, a to tam są dwie osoby. No i się śmiałam, mówię, no dobra, to zawieziesz, mówię, dla siostry najwyżej, albo dla babci, mówię, mama jeszcze zawiezie. Zobaczymy, mówię, ktoś tam zje. Przecież to ciasto to, nie wiem, no to można zjeść poniedziałek, wtorek, jeszcze środa, czwartek. To wszystko poleży, aby w lodówce było. Zobaczymy.
Ja chyba zaraz muszę zrobić sobie przerwę na kawę. Dzisiaj na obiad planuję zjeść... Przepraszam. Te tortellini próbuję dzisiaj. Tortellini to są ravioli. Pierożki ze świeżego ciasta makaronowego nadziewane ziemniaczano-dyniowym nadzieniem z czarnymi oliwkami. Nie mam bladego pojęcia, jak to będzie smakowało, ale ja na dzisiaj nie mam pomysłu na obiad. Mam jeszcze pierogi z serem i pewnie to dostaną dzieci. Bo ja tak się wzięłam z rana za robotę, że ja nawet nie pomyślałam kompletnie o tym, żeby e, co na obiad zrobić. No w ogóle mi to jakoś przez głowę nie przeszło. No i stwierdziłam, mam pierogi, mam ewentualnie krupnik, jak nie będą chcieli pierogów do zrobienia. A ja z mężem mam jeszcze ten sos, który był ostatnio do, e, do placków ziemniaczanych, więc mój mąż stwierdził, że ewentualnie ten sos jeszcze zje dzisiaj z ryżem. Jeżeli ten wynalazek nam nie będzie smakować, a mamy zamiaru go zjeść, mamy zamiaru. Ale ja paplam, chyba muszę kawę, kawę się napić. Kawę się napić muszę. E, mamy zamiar to zjeść z barszczem czerwonym. Więc zobaczymy. Zaraz jeszcze ananasa muszę pokroić, bo już mi mocno dojrzewa. E, a mam dwa ananasy, więc jednego na pewno za chwilę pokroję, bo on jak jest niepokrojony, to u mnie się nikt ananasa nie tknie. Ale jak go pokroję w kosteczkę i go wrzucę w pojemniku do lodówki, to on nawet y, kilku godzin nie wytrzymuje. Także tak, dobra, zbieram się dalej do, chyba do kawy. Chyba muszę chwilę sapnąć i odpocząć, bo ja już nawet zdążyłam w międzyczasie, miałam taki zastój, gdzie mm, woda mi się gotowała na makaron, ciasto jedno było w piekarniku, drugie już było gotowe. Miałam taki zastój, że nie miałam co zrobić, a kuchnię miałam w miarę ogarniętą, bo staram się na bieżąco, jak robię ciasto, to się staram na bieżąco mm, wszystko robić. I nie wiem, czy jeszcze dzisiaj nie zrobię tych, a jeszcze dzisiaj na pewno muszę upiec chleb. To na sto procent, bo mam połowę chleba. I wiecie, że ja naprawdę, przysięgam Wam, odkąd pierwszy zrobiłam tamten bochenek chleba, robię codziennie chleb. Nie kupiłam ani jednego chleba. Jest po prostu genialny ten chleb. E, także my jemy cały czas tamten chleb, no chyba że tosty. No to do tostów tostowe, bo się ten jakoś kruszy średnio. Zresztą on nie wytrzymuje mi nawet, żeby on mi poleżał cały dzień. On praktycznie ciepły, to zaraz cały schodzi. E, I jeszcze chciałabym dzisiaj zrobić te makowe drożdżówki, e, makowe drożdżówki z kanału Karoliny Myśliwiec. Zobaczymy, czy dam radę, bo już mi troszeczkę tak energia opada, więc um, pożyjemy, zobaczymy, jak to u mnie wyjdzie. Ale na pewno się jeszcze dzisiaj do Was nieraz odezwę. Na pewno Wam pokażę później wszystko finalnie, jak wygląda. Eee, I zobaczymy, jak to dalej będzie. Także na razie trzymajcie się cieplutko, eee, pijcie dalej kawkę. Ja też chyba sobie zrobię teraz kawkę i później się odezwę. Zobaczcie, kochani, tutaj mój króliczek wielkanocny, ale wczoraj mąż mi jeszcze przyniósł żonkilki. Więc tak, pojechał wieczorem do mamy i u mamy na ogrodzie były żonkile, więc jeszcze mam żonkile.
A tu są moje tulipany, które kupiłam w Lidlu. Też bardzo ładnie rozkwitły. Będzie jutro wiosennie na stole. No i tak, ja już zakończyłam produkcję. Oto mamy pierwszą szarlotkę. Moja lodówka na święta. Ciasto numer jeden. Znaczy już dwa w sumie. Tutaj kolejne ciasto, sałatka. Moje zaopatrzenie na święta. Jeszcze zaraz tutaj moje karmelowe szaleństwo wstawię. I już Wam pokazuję, co jeszcze mam. Jeszcze idę zrobić chleb, ale to już się zaraz do Was odezwę. I tu już mi wyrosło ciasto na chleb. Zaraz będę jeszcze chlebek piekła. E, tu zrobiłam jeszcze jedną bezę i ją połamałam, bo zostały mi białka. Nie chciałam ich wyrzucać, a wiem, że jutro jajecznicę raczej nie będziemy jeść. Mm, tutaj mamy e, barszcz biały od teściowej i już się do Was odzywam z drugiej strony. I tak, moi drodzy, ja już zakończyłam e, moje działania w kuchni. Mieszkanie już mam ogólnie posprzątane. Została mi końcówka do pozmywania po ostatnim, po ostatniej sałatce, bo jeszcze jedną sałatkę będę robiła. Mąż od teściowej też przyniósł sałatkę wielowarzywną, tą śmieciuszkę. I będę na pewno jeszcze robiła jedną sałatkę, ale to już jutro. Dzisiaj tylko starłam ser, bo za dużo zmywarka, bo za dużo mam po prostu jeszcze rzeczy do zrobienia. No i tak w ogóle chciałabym Wam powiedzieć, że przez najbliższe dwa trzy tygodnie mnie prawdopodobnie nie będzie na kanale. Wiem, że to nie jest dla wszystkich najlepsza wiadomość. Niektórzy się może i cieszą, bo nie będzie moich holi z Lidla. No ale tak czasami bywa. Muszę troszeczkę sapnąć, nabrać trochę energii, bo tak jak obiecywałam, czterdzieści dni kręciłam codziennie. A jak przejrzałam moje statystyki, to na dobrą sprawę od pięćdziesięciu sześciu dni tylko przez trzy dni filmów nie było. A tak kręciłam ciągiem, więc bardzo długo kręciłam na okrągło. Wiem, że jest to fajne, bo ja sama dzisiaj jak rano wstałam, akurat dzisiaj wstałam przed szóstą, włączyłam sobie YouTube'a do kawy, no i ja się patrzę, nikt niczego nie wrzucił, nic nie ma. Dopiero o wpół do siódmej było od Oli M na kanale był film. Siadam i obejrzałam i wiem, jak to jest, jak się rano włączy i po prostu nic na tym YouTubie nie ma. Człowiek się tak uzależnił, tak przyzwyczaił do tego YouTube'a, że no ten jednak czas taki wypicia kawy na tym YouTubie to jest takie złapanie dystansu do wszystkiego, do całego dnia, rozplanowanie sobie wszystkiego.
Więc jak najbardziej wiem, jak to raduje, jak ja jeszcze jak rano wskakuję na YouTube'a i widzę, że jest, nie wiem, jedna, druga, trzecia osoba już wrzuciła film, to już mówię, ha, no to jeden filmik oglądam z kawą, a dwa kolejne na rowerku. Już jak wiem, że jest więcej filmów na YouTubie, to ja wtedy nie robię z chodakowską ćwiczeń, tylko na rowerek wskakuję, żeby wykorzystać po prostu ten czas. Ale podsumowując te czterdzieści dni, które mm, obiecywałam, że będę kręciła, naprawdę jestem z siebie w sumie, mogę powiedzieć, nawet zadowolona, bo nie jest to proste. Widzę bardzo dużo youtuberów po, um, pokończyło um, od tej kwarantanny kręcenie filmów, bo nie jest prosto naprawdę um, codziennie znaleźć, znaleźć czas, tym bardziej jak się ma dzieci w domu. Ja już nie mówię jeszcze, jak ktoś pracuje. Ja nie pracuję zawodowo, więc jakbym miała jeszcze chodzić na osiem godzin do pracy, no to nie wiem, na, na sto procent bym nie nakręciła ani jednego filmu, bo po prostu nie byłoby kiedy. To jest nierealne do zrobienia przy tak dużej, przy tak dużej ilości obowiązków, jeżeli chodzi o szkołę. Wszędzie kwarantanny poprzedłużali, więc wiadomo, zostajemy wszyscy w domu. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie przez te najbliższe, przez ten najbliższy czas. Ciężko się to wszystko zapowiada, ale trzeba być dobrej myśli, że będzie dobrze. Um, Pewnych rzeczy, które są teraz, nie będę komentowała już. Wiem, że są na ostru, ostrzu noża, ludzie się wściekają, komentują. Nie będę wyrażała swojej opinii, zostawię ją dla siebie. I tak pewnie każdy ma identyczną, niewiele osób raczej myśli inaczej. Troszeczkę szkoda, że są aż takie mocne restrykcje. Dobra, zresztą nieważne, nie, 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 nie poruszam tego tematu, schodzimy z tego tematu. Także wracając do wszystkich przygotowań, mam nadzieję, że Wy już za chwilę zasiądziecie do stołów albo już jesteście po, że raczej nie włączyliście YouTube'a w samo południe, w momencie, w którym się powinno ten czas spędzić z rodziną, tylko jednak jest to albo poranek, albo przed samym spaniem, wieczór. Mam nadzieję, że ten dzień był albo będzie dla Was cudowny. Jeszcze raz Wam życzę wszystkiego dobrego na te święta, dużo zdrowia, dużo wytrwałości, cierpliwości, będzie lepiej. To nie są pierwsze i nie są ostatnie święta, jeszcze będą dobre, więc e, wszystkiego dobrego. A tak w ogóle to e, żartowałam z tym, że mnie nie będzie przez dwa trzy tygodnie. Nie zrobiłam Wam kawału na prima aprilis i tak myślałam sobie, aj tam strzelałam taki joke na koniec dnia. Miłego dnia Wam życzę. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!